Brała udział w Powstaniu Warszawskim, za co została osadzona w obozach koncentracyjnych Ravensbrück, Neuengamme, Bergen-Belsen. Po powrocie do Polski zrealizowała swoje marzenia i została lekarzem. W Lesznie, będąc już na emeryturze, prowadziła poradnię dla kombatantów. Jest przewodniczącą Światowego Związku Armii Krajowej Koła Leszno. Swoje przeżycia i wiedzę o Armii Krajowej przekazywała na licznych spotkaniach z młodzieżą szkolną. Bardzo serdecznie dziękuję za organizację i pamięć o urodzinach mojej mamy oraz możliwość spotkania się tutaj z Państwem w tym podniosłym dla niej dniu. Dziękuję ślicznie.
Rok temu Rada Miejska Leszna przyjęła uchwałę, czy podjęła uchwałę, przyznając tytuł zasłużony dla miasta Leszna. To świadczy o tym, że samorząd miasta Leszna, nie tylko prezydent miasta Leszna, ale także <clears throat> cała Rada wie, jaką jest wspaniałą postacią nasza bohaterka. Także pamiętamy o pani. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia.
200 lat, 200 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Tu do tortu masz specjalny tort.